W drugim odcinku podcastu TuziN Sposobów na Lęk poznasz technikę, która pomoże Ci powstrzymać narastający lęk lub zatrzymać atak paniki. Głównym celem, a w zasadzie istotą tego, żeby wytrącić się z tego narastającego lęku, jest odwrócenie naszej świadomości, odwrócenie naszej uwagi od myśli, które nakręcają się w naszej głowie. Ta technika nazywa się PLUSK. PLUSK to jest skrót od rozszerzenia. Skrót od rozszerzenia. P odpowiada za podotykaj. L odpowiada za liźnij. U to jest usłysz, S spostrzeż, K kichnij. I już tłumaczę, o co chodzi. Musimy odwrócić naszą uwagę, a najlepiej odwraca się uwagę, jeżeli angażuje się jak najwięcej zmysłów, czyli P. Podotykaj. Znajdź 4 rzeczy, które możesz świadomie dotknąć, poczuć ich strukturę, temperaturę, materiał. Każdej rzeczy poświęć co najmniej 30 sekund. Dotknij przez 30 sekund biurka, dotknij czegoś metalowego, dotknij okna, poczuj temperaturę. Im bardziej skupisz się na tym, tym lepiej. Potem L, liźnij. Liźnij, czyli znajdź 4 rzeczy, które możesz posmakować, poczuć na języku różne smaki, konsystencję produktów. Spróbuj soli, cukru. Każdy produkt smakuj również, co najmniej 30 sekund. Weź łyżeczkę cukru i włóż ją sobie na 30 sekund do ust i poczuj, jak cukier rozpływa się na twoim języku. Weź chleb, weź cokolwiek masz pod ręką i skup się na tym doświadczeniu. U, czyli usłysz. Wsłuchaj się w 4 otaczające cię dźwięki, ale spróbuj wychwycić ten pojedynczy dźwięk z otoczenia. Usłysz ptaka, który śpiewa za oknem. Później przez kolejne 30 sekund skup się na samochodzie, który jedzie ulicą, a może woda płynąca z kranu też będzie dobra. Ważne, żeby zatrzymać się i 30 sekund słuchać tego jednego dźwięku.
S, czyli spostrzeż. Znajdź 4 rzeczy, którym możesz się dokładnie przyjrzeć, ale przyjrzeć z każdej strony, obejrzeć szczegóły. I może być to cokolwiek, ale każdej z rzeczy poświęć 30 sekund. K, kichnij, czyli powąchaj. Znajdź 4 rzeczy, które możesz powąchać. Najlepiej takie o różnych bukietach zapachowych. Mogą to być perfumy, ale może to być też i skarpetka. Więc zrób sobie 30 sekund wąchania jednego zapachu, potem 30 sekund wąchania kolejnego zapachu i 30 sekund wąchania jeszcze innego. A potem, jak już zrobisz te wszystkie rzeczy, zrób krok ostatni. Pójdź do łazienki lub do kuchni i plusknij sobie w twarz chłodną wodę. Po to, żeby ultimatywnie wyrwać się z tego natłoku myśli. Powodzenia.